Dziękuję Ci, Boże, za nowy dzień. Natchnij moje dzisiejsze działania, aby były zgodne z Twoją świętą wolą. O świcie zatrzymuję się na chwilę, by być z Tobą. I w tym momencie ciszy, zanim świat się obudzi i zacznie cały zgiełk, czuję Twoją obecność jak dar i delikatny powiew na mojej twarzy oraz szansę, by zbliżyć się do Twojego świętego serca. I przede wszystkim dziś chcę rozważać Twoje słowo, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. Łukasz 1:37. Ta wiadomość może być dokładnie tym, co dziś potrzebujesz usłyszeć, ale uwaga, może być sprzeczna z tym, w co dotąd wierzyłeś. Może nauczyłeś się traktować ciszę jak brak obecności. Może myślisz, że jesteś sam w tej walce. Ale co jeśli cisza jest w rzeczywistości zaproszeniem, wezwaniem, jasnym przesłaniem, które zostało zignorowane przez codzienne rozproszenia? A co jeśli zamknięte drzwi, przerwy, opóźnienia i nowe początki to w rzeczywistości boskie strategie, by ustawić cię ponownie w centrum Jego woli? Tak, modliłeś się, próbowałeś, czekałeś. A mimo to czujesz, że nic się nie zmienia. Ale jest coś, czego nikt ci nie powiedział. Może Bóg próbuje mówić do ciebie w inny sposób. Nie przez hałas, lecz przez obecność. Nie przez pośpiech, lecz przez cel. I w tym filmie to zauważysz. Zrozumiesz, że jest siła w codzienności nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się zawodzić, że nadzieja wciąż pulsuje i że miłość do życia nie zgasła. Po prostu czeka na właściwy moment, by na nowo się rozpalić. Czy zauważyłeś kiedyś, jak mamy tendencję do ograniczania tego, co możliwe, na podstawie naszych nieudanych doświadczeń? To naturalne. Dorastaliśmy, ucząc się bać tego, czego nie kontrolujemy. Ale Bóg, w przeciwieństwie do nas, nie działa według ludzkiej logiki. To, co dla ciebie wydaje się zrujnowaną ścieżką, dla Niego jest jedynie przygotowaniem gruntu. Wyobraź sobie rolnika patrzącego na twardą i suchą ziemię. Naszym okiem to nic nie warte. Ale on wie, że z odpowiednim czasem ta ziemia może zakwitnąć. Tak jest z naszym życiem, czasem jałowe, ale pełne obietnic. I w tym czasie oczekiwania to nadzieja nas podtrzymuje. Nie złudna nadzieja, ale ta, która rodzi się z miłości do życia, nawet gdy wszystko mówi inaczej. Zastanawiałeś się kiedyś, ile okazji przegapiłeś, bo myślałeś, że to nie dla ciebie?
Prawda jest taka, że drzwi się zamykają, ale nie dlatego, że jesteś niezdolny, lecz dlatego, że Bóg organizuje przepływ. Nie chcę, żebyś wszedł gdziekolwiek, ale tam, gdzie powinieneś być. Poznałem kobietę, która modliła się o dobrze płatną pracę. Została zwolniona, wpadła w panikę, myślała, że to kara. 2 miesiące później, mając więcej czasu i skupienia, postanowiła otworzyć mały biznes z zdrowymi posiłkami na wynos. Dziś zarabia 2 razy więcej niż na poprzedniej pracy i pracuje z pasją. To, co wydawało się końcem, było początkiem czegoś, czego nigdy by się nie odważyła wyobrazić. Tu właśnie wchodzi siła codzienności. Wstać, nawet nie rozumiejąc, iść dalej, nawet nie widząc kolejnego kroku i trzymać się nadziei jak rozbitek swojej tratwy ratunkowej. Trzeba zmienić to, co nazywamy rzeczywistością. Świat mówi, to niemożliwe. Ale kto napisał tę zasadę? Bóg nigdy nie potrzebował logiki, by uczynić coś nieprawdopodobnego. Morze się rozstąpiło, chleby się rozmnożyły. Ukrzyżowany pokonał śmierć. I czy naprawdę myślisz, że ten rachunek, zamknięte drzwi, związek, który się nie udał, to koniec? Spokojnie. Jesteś tylko w przerwie między swoim wysiłkiem a Bożym działaniem. Kiedy wątpisz, On działa. Kiedy płaczesz, On przygotowuje. Wiara to niewidzialny most między trudnym dzisiaj a obiecującym jutrem. I podczas tej podróży miłość do życia codziennie będzie ci przypominać, dlaczego warto iść dalej. Warto zaufać. Warto dalej wierzyć, nawet jeśli sytuacja wciąż wydaje się ciemna. Bo kiedy światło się zapali, a zapali się, zrozumiesz, że wszystko miało swój powód. Strach i wątpliwości idą ręka w rękę i razem są mistrzami w paraliżowaniu nas. Szepczą do ucha dokładnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujemy iść naprzód. Mówią, a co jeśli się nie uda? A co jeśli znowu zawiedziesz? A co jeśli nikt w ciebie nie uwierzy? I ile razy te szepty stają się prawdą w naszym wnętrzu. Ale oto zwrot akcji. Wiara to nie brak strachu, to decyzja, by iść dalej mimo niego. Siła w codziennym życiu nie rodzi się z braku walki, lecz z wytrwałości, by iść dalej, nawet bez oklasków, bez gwarancji, bez pewności. To jak przejść przez pustynię, wierząc, że oaza istnieje, nawet gdy wszystko, co widać, to piasek. Wiara to mięsień. Jeśli jej nie ćwiczysz, słabnie. A ćwiczenie wiary to nie tylko powtarzanie pięknych słów czy zapamiętywanie wersetów. To zamienianie przekonań w działanie. To robienie tego, co trzeba, nawet gdy serce drży.
To jak ojciec rodziny, który mimo długów wstaje codziennie rano i idzie do pracy. Albo dziewczyna, która mimo emocjonalnego wyczerpania decyduje się zapisać na kurs i zacząć od nowa. Praktyczna wiara to ta, która przekłada się na czyny. Szukanie pomocy, gdy potrzeba, dbanie o zdrowie, otwieranie się na nowe nauki, szczere modlitwy, zapisywanie celów i tak, nawet proszenie o przebaczenie tam, gdzie trzeba. To jest miłość do życia. Nie poddawać się sobie. A to jest wiara, ufać niewidzialnemu, budując to, co widzialne. Prawdziwa wiara objawia się również w małych rzeczach. Łatwo powiedzieć ufam, gdy wszystko idzie dobrze. A co gdy telefon milczy, gdy nie przychodzi e-mail z aprobatą, gdy leczenie się przedłuża, to wtedy testuje się, co naprawdę mieszka w twoim wnętrzu. Siła w codzienności nie pochodzi z chwilowej motywacji, lecz z ciągłej decyzji, by nie poddawać się zniechęceniu. Pamiętasz biblijną historię o Piotrze chodzącym po wodzie? Zaczął tonąć, gdy oderwał wzrok od Jezusa i spojrzał na wiatr. Problemem nie był wiatr. Problemem był fokus. Zmień fokus. Zamiast liczyć problemy, zacznij liczyć ocalenia. Zamiast powtarzać „nie dam rady”, mów „Bóg mnie wzmacnia”. Nadzieja rodzi się tam, gdzie trwa wiara. I gdy się tego najmniej spodziewasz, przypływ się odwróci. Są tacy, którzy myślą, że Bóg pojawia się tylko w wielkich momentach, jak cud, uzdrowienie, nagły zwrot losu. Ale prawda jest taka, że On jest obecny cały czas. Nawet, a może przede wszystkim, w ciszy. Wiesz, ta kawa, którą pijesz sam, próbując uporządkować myśli, On jest tam. Wiesz, ten korek, w którym wzdychasz i prosisz o cierpliwość? On też tam jest. Jego obecność nie zależy od twojego postrzegania, ona po prostu jest. A gdy zaczynasz zwracać uwagę na te małe znaki, nadzieja przestaje być wysiłkiem, a staje się łagodną, stałą pewnością. Jak niewidzialny uścisk, który czujesz, nawet go nie rozumiejąc. Bóg cię nie opuszcza, ani w twoje najgorsze dni, ani w najgorsze błędy. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tych chwilach On najbardziej się zbliża. Ale my się odsuwamy. Z powodu winy, wstydu, przekonania, że musimy być w porządku, by się modlić, mówić, łączyć się z Nim. To błąd. Prawdziwa wiara rodzi się wtedy, gdy mamy odwagę być bezbronni. I to w momencie oddania miłość do życia na nowo rozkwita.
Spróbuj tego. Gdy się obudzisz, zanim sięgniesz po telefon, porozmawiaj z Bogiem. Nie potrzebujesz pięknych słów. Powiedz, co czujesz, nawet jeśli jest to chaotyczne. Mów o swoich bólach, marzeniach, wątpliwościach. On nie oczekuje, że będziesz cały, tylko że będziesz gotów. Stałość boskiej obecności objawia się również w obietnicach, które ci zostawił. A jedna z nich brzmi: będę z tobą każdego dnia aż do końca świata. To nie poezja, to fundament. Gdy wszystko wydaje się chwiejne, wracaj do tej obietnicy. Niech będzie twoim punktem równowagi. Przypominaj sobie o niej, zapisując na kartce i zostawiając ją tam, gdzie ją zobaczysz. Na lustrze, na drzwiach lodówki, w kalendarzu. Bo życie będzie próbować cię rozproszyć. Problemy będą próbować ukraść twoją wiarę. Ale ty możesz się oprzeć. Z siłą w codzienności, odnowioną nadzieją i miłością do życia bijącą w każdym detalu, zobaczysz, że nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. A może tylko może. To, czego teraz potrzebujesz, to nie odpowiedź, lecz krok w kierunku tej obecności. Zbliżając się do końca tego filmu, chcę, abyś zabrał ze sobą tę potężną pewność. Nie ma znaczenia, jak wielki jest problem, jak intensywna jest walka, ani jak daleko wydaje się być rozwiązanie. Dla Boga nic nie jest niemożliwe. On nie jest ograniczony naszymi okolicznościami, nie jest mierzony ludzkimi trudnościami, ani naszymi słabościami. Bóg działa tam, gdzie zawodzi ludzka logika, gdzie nauka jeszcze nie znalazła odpowiedzi, gdzie niemożliwe staje się możliwe. Patrząc na biblijne historie, wielokrotnie widzimy moc Boga przełamującą bariery, uzdrawiającą rany, które wydawały się nieuleczalne, przywracającą życie tam, gdzie była tylko rozpacz, otwierającą drogi tam, gdzie były tylko ściany. Ten sam Bóg jest obecny w naszym życiu dzisiaj, z tą samą miłością, tą samą siłą i tą samą zdolnością do przemiany. On zaprasza nas do zaufania, do wiary nawet wtedy, gdy świat mówi, że to niemożliwe. Możesz przechodzić przez sytuację, która wydaje się nie mieć rozwiązania. Możesz czuć, że próbowałeś wszystkiego, ale mimo to zachęcam cię, nie trać nadziei. Bóg nie zawodzi, On nie opuszcza i może zrobić znacznie więcej, niż sobie wyobrażasz. Kiedy oddajemy Mu nasze życie, kiedy powierzamy Mu nasze marzenia, bóle i pragnienia, otwieramy przestrzeń na cud.
Uwierz, że Bóg niemożliwego może zmienić Twoją historię, odnowić Twoje siły i otworzyć drzwi, o których nigdy nie śniłeś. On jest Bogiem, który przemienia łzy w uśmiech, noc w dzień, pustynię w ogród. Pozwól, aby ta prawda głęboko zamieszkała w Twoim sercu i wzmacniała Cię na każdym kroku. Bo ostatecznie największą pewnością, jaką możemy mieć, jest to, że z Bogiem niemożliwe nie istnieje.